Ani się obejrzeliśmy, proszę Państwa, wakacje dobiegają końca. Dobiegają też końca nasze ogrodowe spotkania, podczas których poznawaliśmy style ogrodowe. Dziś wspólnie z moimi przewodniczkami zabiorę Państwa w miejsce znane katowiczanom i nie tylko, chociażby ze względu na upamiętnienie historii wieżą spadochronową. Miejsce, które cieszy się dużą popularnością i miłością nie tylko wśród mieszkańców Katowic. To Park Kościuszki, który ma ogromną, bogatą historię, jak się okazuje, w którym można odnaleźć wiele stylów ogrodowych, ale o tym opowiedzą nam Bogusława Szulc-Pacan, architekt krajobrazu, i Magdalena Biela, zastępca dyrektora Zakładu Zieleni Miejskiej w Katowicach. Panie doskonale znają to miejsce po wypracowanych godzinach i kilometrach spędzonych w tym parku, ale zacznijmy od historii. To miejsce tworzone kilkadziesiąt, kilkaset lat temu?
Kilkaset, no ponad sto lat temu zostało stworzone i jest to pierwszy przykład takiej rekultywacji, ponieważ był to taki teren leśny, podmiejski las, który powstał po zlikwidowaniu szybu Beata i postanowiono, że będzie przeznaczony jako teren zieleni.
Czyli nasi przodkowie na początku dwudziestego wieku już o tym myśleli, żeby rekultywować, nasadzać, no i cieszyć się tą zielenią.
Tak, był, był to teren, który był poza, poza terenem miasta Katowice. Miał to służyć do y, odpoczynku, do rekreacji mieszkańcom.
Pani Bogusławo, mówimy tego lata o stylach ogrodowych. Mieszkańcy Katowic spędzają tu zapewne i nie tylko mieszkańcy, jak już powiedziałam, wiele godzin na spacerach. Jakie style ogrodowe tu znajdziemy? Czy francuski? Chyba nie, jednak angielski, on dominuje w nasadzeniach.
Jednak angielski, tak, ponieważ, tak jak koleżanka powiedziała, powstał park na, z Lasku Podmiejskiego, to tak w pełni naturalistycznie, czyli bardziej bliżej parkom w stylu angielskim, takie nasadzenia naturalistyczne i tak chyba najlepiej się odpoczywa w takim bliżej natury nasadzeniach i kompozycjach roślinnych.
Park angielski, ogród angielski to wytyczone ścieżki spacerowe, to nasadzenia kwiatowe.
Tak, oczywiście, takie nasadzenia naturalistyczne drzew, krzewów, ale również miejsca takie wnętrza ogrodowe, w których znajdziemy właśnie różne kwietniki, nasadzenia bylin, krzewów ozdobnych. Takie miejsca, w których się właśnie dobrze odpoczywa, różne zakątki w parku, różne wnętrza parkowe, ogrodowe.
Takie zakątki. No właśnie, na co zwrócilibyśmy uwagę naszych słuchaczy, którzy chcą się tu wybrać albo wybierają, żeby się przy czymś zatrzymali albo gdzieś poszukali inspiracji.
Myślę, że każdy by znalazł tutaj coś dla siebie, zarówno takie większe, jak na przykład ta centralna część parku niedaleko pomnika z medalionem Tadeusza Kościuszki. I tam jest większy teren, są ławki do odpoczynku, są alejki spacerowe i tam na pewno wielu osobom się będzie podobało, ale również mniej miejsca, gdzie są mniejsze Wnętrza parkowe, tak na przykład tu, gdzie się znajdujemy, niedaleko Alei Szerokiej, ale również mamy kilka takich tutaj wnętrz, gdzie każdy znajdzie dla siebie cichy zakątek.
Pani Magdaleno, a typowe dla y, ogrodów angielskich rośliny to jakie będą tutaj w Parku Kościuszki?
Przede wszystkim to będą drzewa rodzime, czyli lipy, buki, dęby, również brzozy. Tworzą się tak jakby wnętrza takie ogrodowe, żeby osie widokowe. Przede wszystkim takie rzeczy, no i żeby to imitowało taką naturalną piętrowość roślin, czyli krzewy i potem dopiero wysokie drzewa.
Bo to jest charakterystyczne dla ogrodu angielskiego.
Tak.
Park Kościuszki to również oczko w głowie, jeśli mogę tak powiedzieć, dla pracowników Zakładu Zieleni Miejskiej. Państwo nasadzacie, zmieniacie to, co stworzyli nasi przodkowie ponad sto lat temu. Jakby pięknieje z roku na rok. Co nowego pojawia się w Parku Kościuszki?
Przede wszystkim to są rośliny sezonowe, które część z nich oczywiście jest w różnej kompozycji, są to te same gatunki, ale część to są nowe jakieś odmiany, jakieś nowości, nowości z bylin.
Liliowce, mamy właśnie odmianę funki, tutaj koleżanka wspomniała, mamy trawy ozdobne, natomiast w tej chwili rzeczywiście jest pora letnia i najpiękniej wyglądają kwietniki z roślin sezonowych. Przy jednym taki tutaj jesteśmy, ale właściwie w wielu częściach par- parku, spacerując tą aleją szeroką, dochodząc do tej głównej części, tam znajdziemy całą ferię barw różnych kwiatów.
No właśnie, mówimy, że miłośnicy ogrodów, miłośnicy roślin szukają tu inspiracji, a teraz trochę statystyki, tro-, drogie panie. Park Kościuszki to ile hektarów?
W tej chwili około sześćdziesięciu hektarów.
Wow, a ile set albo dziesiątek tysięcy roślin?
Oj, roślin to będzie blisko trzydziestu do czterystu tysięcy roślin.
A samych kwiatów?
Znaczy samych kwiatów trzydzieści czterdzieści tysięcy z wszystkimi roślinami i mówię o bylinach, o takich roślinach, bo drzew nie liczymy, bo to zupełnie <laughs> tutaj będzie w tysiące. Natomiast myślę, że około sześćdziesięciu tysięcy na pewno, z czego tak dwie trzecie stanowią kwiaty sezonowe.
Piękny, ogromny teren, w którym można się zachwycić, w którym można odpocząć, ale jest też nowość, ogród na dachu. To może być wyzwanie i inspiracja dla miłośników ogrodów, którzy słuchali nas tego lata. Co to takiego i właściwie kiedy go Państwo stworzyli?
Ogród na dachu powstał w dwa tysiące dwunastym roku. Został wykonany przez naszych pracowników na budynku, takiej altanie, w której kiedyś było stanowisko ORMO, tak, tak potocznie jest przez mieszkańców nazywany. W dwa tysiące dwunastym roku dopiero w Polsce właściwie wchodziły te zielone dachy i postanowiliśmy zrobić taki dach najmniej wymagający, że tak powiem, bo tutaj postanowiliśmy zrobić, kupić gotowe mas-, maty rozchodnikowe, które najmniej wymagają pielęgnacji, ze względu na to, że obciążenie, jakie też dach ma, to nie trzeba było dużej warstwy ziemi, tego substratu. Zdecydowaliśmy się na to jako takie, można powiedzieć, doświadczenie, jak to się nam będzie udawało i chcieliśmy się tego też nauczyć. I skoro już ten dach ma osiem lat, to znaczy, że się nam udało.
Czy możemy powiedzieć, że taki ogród na dachu to ogród bezobsługowy?
Właściwie w dużej mierze tak. W latach bardzo suchych no to można wspomóc troszeczkę, natomiast generalnie przeznacza się rośliny, które właśnie dobrze znoszą suszę, bo to jakby w latach takich ciepłych, gorących jest główny, główny problem, ale już po naszym dachu widzimy, że który jest też częściowo zacieniony, to też jest ratunek dla tych roślin, gdzie rzeczywiście nawet w latach takich słonecznych, suchych, no w zeszłym roku był taki rok bardzo słoneczny, było du- dużo mniej opadów niż w tym roku i rzeczywiście radziły sobie te rośliny bardzo dobrze.
A zatem zapraszamy Państwa do Parku Kościuszki nie tylko po wypoczynek, po wytchnienie, ale także po inspirację. I na zakończenie macie Panie tu swoje ulubione miejsca, do których na pewno zaglądacie albo w których łapiecie dystans do rzeczywistości.
Jeśli chcę pokazać gościom, to jest właśnie to miejsce w pobliżu tej altanki z zielonym dachem i potem w kierunku głównej alei Elipsy tak zwanej, gdzie jest pomnik Tadeusza Kościuszki. A drugim moim ulubionym miejscem to jest już taki, to jest bliżej koś-, kościółka i to jest plac zabaw, bo jest to taki właśnie plac zabaw w formie ogrodu zrobiony.
A Pani, Pani Bogusiu?
Naturalny. Ja szczególnie latem to właśnie lubię tą główną część, my to nazywamy elipsa, gdzie jest tak dużo nasadzeń kolorowych kwiatów, bo rzeczywiście mam wrażenie, że tam naprawdę można dużo energii zyskać od natury, od roślin.
Gdyby miłośnicy nie tylko parków, przyrody i roślin, ale miłośnicy historii chcieli tu pospacerować, to co powinni bezwzględnie zobaczyć, Pani Bogusławo?
Myślę, że na pewno powinni zobaczyć kościółek Świętego Michała, który jest najstarszym, został przywieziony w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, ale powstał w ogóle w tysiąc pięćset trzydziestym roku chyba w Syryni i został tu przywieziony.
A Wzgórze Beaty to co to takiego?
Wzgórze Beaty w tej chwili, w, to jest najwyższe wzniesienie Katowic i w tej chwili tam y, mamy na Wzgórzu Beaty jest kościółek, a trochę poniżej jest plac zabaw, który w tej chwili y, dwa lata temu przebudowaliśmy w formie takiej naturalistycznej.
No i wszyscy harcerze powinni zobaczyć wieżę spadochronową.
Tak, oczywiście wieża spadochronowa jest z kolei tutaj bliżej autostrady i jest to też obiekt zabytkowy, tak jak cały park.
W Parku Kościuszki na sześćdziesięciu dwóch hektarach, dobrze zapamiętałam. Można spędzić czas, można poszukać inspiracji, czy to będzie ogród na dachu, czy to będą nasadzenia kwietne, czy układ alej w postaci parku angielskiego, właściwie takiego parku naturalistycznego. I wiosną, i latem, i jesienią myślę, że każdy tutaj znajdzie chwilę wytchnienia.
Katowice.